w Słonecznej Hiszpanii. Nie! Stop! Znowu przyjechaliśmy na własną rękę i nie wiem, co mam robić. Jest okropnie. Napijam się zimnej coli, a nawet nie wiem, w którą stronę mam iść. 17 Ola 17 Natalia 18 I Julia 17 Dzień dobry, Pan Adrian z tej strony 18 lat <noise> Powiedz mi czy dziewczyny są grzeczne Ależ oczywiście, to jest najlepsza grupa <noise> Zaraz odbędą się wybory pan... Mister of Spain chyba Nie wiem, jaki to jest mister? Nie wiem <noise> Mister Beach Party <noise> Ktoś z Waszej grupy wybiera się na konkurs? Może Pan Adrian Pan Adrian na pewno up Jestem z pierwszym wicemisterem Witch Party 2017. Jak się czujesz z nowym tytułem? Oczywiście najlepiej. Najlepiej. Jestem bardzo szczęśliwy, że jestem tu z Wami. Widziałam i sama dopingowałam, trzymałam mocno kciuki. Dziękuję bardzo, bardzo mi miło.